Dorota powiedziała dziś córce, że ma w planach obiad z przyjaciółką. Mąż jest zajęty pracą, więc kobieta ma cały wieczór dla siebie i kochanka.
Spodziewasz się kogoś?
Nie.
To jest.
Mamo, serio?
To może ja już pójdę?
Co ty tu robisz?
Ty mnie pytasz, co ja robię? Rodzice Agaty kupili sobie nowy odkurzacz, więc wzięłam od nich stary. Dzwoniłam do ciebie, ale że z jakiegoś powodu nie odbierałaś, to wzięłam w domu drugie klucze i postanowiłam go podrzucić.
Zaczekaj, ja też idę.
Co za żenada. Co miało być? Jak ona mogła? Przecież to jest jakiś cyrk. Aż mi się niedobrze zrobiło.
Niezły przypał, ale jeśli mam być szczery, to w sumie dobrze się stało. Chcę mieć Dorotę tylko dla siebie, a to oznacza, że jej rodzina będzie musiała się dowiedzieć o naszym związku.
38-latka jest przerażona zaistniałą sytuacją, ale ma świadomość, że musi opanować emocje i rzeczowo porozmawiać z córką.
Dlaczego się tu zatrzymałyśmy?
Musimy pogadać.
No, ja ci mogę powiedzieć tylko jedno. Wal się.
Słuchaj, jest mi bardzo przykro, że to widziałaś.
Powinno być ci przykro, że jesteś głupią pindą. Ale ja tak czułam, że znalazłaś sobie fagasa. Codziennie wracałaś późno z pracy, ciągle z kimś SMS-owałaś.
Nie mów tacie.
Żebyś dalej mogła puszczać się z lasem? Wszystko powiem.
Proszę cię.
Zakończ to. Daję ci tydzień. Jeżeli zobaczysz, że nic się nie zmieniło, to pożałujesz. Wrócę do domu sama.
W jednej chwili skomplikowało się całe moje życie. Jeśli się uprę, że chcę być z Łukaszem, wtedy Klaudia mnie znienawidzi. Podczas rozwodu powie, że chce mieszkać z ojcem, no i wtedy ją stracę. Nie mogę do tego dopuścić.